Kiedy pracuje pan wiceprezydent Gulewski, bo słyszeliśmy wczoraj, że właśnie kończy pracę w urzędzie, bo nie może w tej chwili pełnić tej funkcji, którą pełni.
To wyjaśnienie również, którym zapewne część Państwa się orientuje znakomicie, w systemie obowiązującym prawnym obecnie organ wykonawczy gminy powołuje i odwołuje swoich zastępców. Ja powołałem ponad 3 lata temu pana Pawła Gulewskiego na stanowisko zastępcy prezydenta i tak długo, jak długo wola naszej współpracy będzie aktualna, to ta współpraca będzie trwała. Oczywiście znowu cezura czasu trwania kadencji jest tutaj aktualna. To tylko te dwie osoby mogą zdecydować o dalszej współpracy lub jej zaprzestaniu. Nie ma możliwości, aby ktoś z zewnątrz podjął w tej sprawie decyzję. Tak jest w całej Polsce, w całym systemie działalności organów wykonawczych, gmin i powoływaniu przez te organy wykonawcze zastępców, czy to wójta, burmistrza, czy prezydenta.
Czyli pan chciałby, żeby pan Gulewski został na tym stanowisku? Wbrew temu, co mówi pan Lenz, że on właśnie wychodzi z tego stanowiska.
Podkreślam raz jeszcze, umowę zawarłem z panem prezydentem Gulewskim, podejmując taką decyzję o tym, że tą umowę zawrę i ewentualne rozwiązanie będzie zależało tylko i wyłącznie od tego, co wspólnie we dwójkę ustalimy, pan prezydent Gulewski i ja. Oczywiście każdy z nas ma prawo powiedzenia kończymy współpracę, każdy z nas ma prawo powiedzenia kontynuujemy współpracę. Dziękuję.